O, teraz mnie słychać, dobra. Można, witajcie, witajcie, miałem wyciszone tu, nie wiem czemu. Sound effect, tu jest, use echo, cancellation, dobra. Dobra, jest, działa. Witajcie, witajcie, to jest testowy live. Taki robię do podania. Zapomniałem całkiem, że dzisiaj live'a mam, czwartek, że live'a powinienem zrobić. Byłem zabiegany i mi wleciało, więc się nie przygotowałem totalnie. Niewiele to zmienia, bo wszyscy są zajęci życiem codziennym. To ja sobie po prostu potestuję, jak to bierze i wygląda. Dobra, tamten stary może pójść do wywalenia. Dobra, leci nowy. I wejdźmy na grupę, czy na grupie też leci live, bo to chciałem zrobić. No, ale czy leci osobno? Nie. Jest tylko taki, jest, proszę, wystąpił błąd, dobra. To był stary, pewnie. Ciekawe, czy wrzuci najnowszy. Powiem wam, że zmusić tutaj to do działania to nie jest jakieś proste za bardzo. Tu powinny być, normalnie to powinno iść tutaj tędyk, ale to nie idzie. O, dobra, teraz to już jest zrobione. Tutaj to mamy. Żebym wrzucał ostatnią strona www. No, tak to bierze i wygląda. Słuchajcie, zbliża się sezon świąteczny. Już są zamówienia, już się kończą terminy na zamówienia świąteczne. Także to oznaka, że okres świąteczny jest zaawansowany. Tutaj nic się nie dzieje, nie wyświetliło transmisji na żywo. Niedobrze, niedobrze.
Bardzo niedobrze. Wejdźmy w transmisję na żywo. No nie, niby jest. Na żywo. Ty, no niby jest, tylko gdzie on jest udostępniony? Nie działa to tak, jakbym sobie życzył. I to jest bardzo, bardzo smutne. To nie chodzi tutaj. Więc to, tak jak chciałem sobie, jak to sobie wykombinowałem, to nie zadziałało. Na laptopie to jest, jak to się mówi, uciążliwe, bo jest bardzo mały ten. Bardzo mały ekran, a dużo okien mamy. I ciężko mi się tu ogarnąć w tym. Jeszcze tu niektóre muszę pozamykać. Przeglądarkę, dobra. Tym razem nie udostępniło, że jest live na grupie. Bardzo, bardzo niedobrze. Jakiś błąd był. Kurna. No, nie ma żadnego info na grupie, że jest live. A chodziło mi o to, żeby zrobiło, że jest na grupie live. Ja wchodzę w live na grupie, to mam, że live leci, tylko nie jest ten. Tylko nie jest wyświetlany. Jest, że publikuję na grupie, pam, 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 jest. <laughs> Muszę podejść do tego inaczej, już chyba wykombinowałem. Po prostu, żeby leciało bezpośrednio na grupie, muszę zrobić podłączenie przez innego użytkownika, bo zrobiłem, ale przez tego samego. I mu się kurna wywala error. Dobra, kończę i zaraz wracam. Jak się oglądacie, to przepraszam was za to, ale dzisiaj testuję różne ustawienia, więc potestuję je bardziej. <laughs> Ok, chodźcie tutaj. Czas grafikę w tle też przydałoby się zmienić. Tu się nic nie wyświetla, nic się nie wyświetla, nic się nie wyświetla. Dobra, to spróbuję to zrobić jeszcze raz. Tylko wtedy dam innego użytkownika. No okej. <laughs> Klucz, bo na zawsze. Może tak to się uda zrobić. Ale to by musiał ten. Musiałbym zakończyć live'a. Są aż. No, tutaj jak to się mówi, jest tylko Facebook i YouTube. No powiem wam, że nie jest lekko.
Jest dosyć spore opóźnienie z obrazem i z dźwiękiem. Pum, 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 pum. No ale tak to bywa, muszę to trochę podkręcić. O, tutaj to, tutaj to jest, tutaj to jest.
Jest dosyć spore opóźnienie z obrazem i z dźwiękiem. Pum, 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 pum. No ale tak to bywa, muszę to trochę podkręcić.
No tu miał mi na słuchawki. Dźwięk miał mi iść na słuchawki.
O, tutaj to, tutaj to jest, tutaj to jest.
Gdzie tutaj się coś ten...
Jest dosyć spore opóźnienie z obrazem
Weźmy tutaj. Ok.
i z dźwiękiem. Pum, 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 pum. No ale tak to bywa, muszę to trochę podkręcić.
Tu miał mi na słuchawki. Dźwięk wyłączyłem. Mam na uszach, a są wyłączone. Albo coś się zwiesiły.
Gdzie tutaj się coś weźmy tutaj.
O, teraz. Teraz powinno być ok. O, jest. Tylko mikrofon chcę mieć ten. Dobra. Bo ten jest lepszy. No okej, powinno być dobrze. No, żebyście echa nie mieli, ale nie działa mi to jak powinno. Okej, jak to tam brzmi. Tylko, że to jest, no. Zapisz, udostępnij. Powinno to być wysłane. Jest zrobione. No dobra. Też może iść. Ale to... O, herbatki sobie naleję. Nie wiem, czy widzicie. Pewnie nie widzicie. Znaczy, mam taki dzbanuszek z taką herbatką. O, tutaj sobie leję wieczorkiem ciepłą herbatkę do filiżaneczki i wasze zdrowie.
To takie zioła moja żona je zbiera przez całe lato czy jesień i ja wieczór w zimę mam wzmacniającą herbatkę z ziół różnych. Śmieję się, że jest czarownicą. No tak to jest, że jak człowiek zacznie się tak bardziej zdrowo ogarniać, to i ogarnia się bardziej zdrowo. Też chodzi o takie rzeczy jak herbata, inne takie. Zobaczę jeszcze, czy się wyświetlam. Tak, tutaj się biorę i wyświetlam na żywo też. No. Super. Super, super. Pamiętajcie, że polska kuchnia to polska kuchnia. Zdrowo, smacznie i wesoło. A, dzisiaj miałem krupnik na obiad Bajera. Superancko. Muszę kogoś do rozmowy zaprosić i przetestuję tutaj funkcję no, rozmowy, wywiadu z kimś. Będę musiał wziąć i obczaić tutaj. Ostatnio się mało na grupie działo. Muszę na niej bardziej podziałać. Szukam pomysłu, co mógłbym zrobić jeszcze więcej. Moi moderatorzy są bardzo aktywni na TikToku. Patrzałem, jak można połączyć TikTok z Facebookiem, żeby robić live'a na jeden ten, ale niestety nie da się. Za bardzo konkurują ze sobą. Kurczę, mało mam baterii na laptopie. Nie mogę tego zrobić z komputera stacjonarnego. Tu mam mało baterii. Niestety. A i po 30 dniach zniknie to nagranie całkiem. Bo takie są realia. Tutaj. Aha, muszę odblokować. Mogę wtedy zrobić zoom. O, mogę. Jak fajnie. Czy ja wiem, czy tak fajnie. Mogę poprawić trochę, skorygować. Dobra, tak jest 50%. Tak jest wystarczająco.
Widzę, że nie ma pytań. Zamknę ten live, co jest teraz. I spróbuję zrobić tak, że wprowadzę te zmiany, które patrzyłem. Chyba że macie jakieś pytania. I spróbuję je wprowadzić. Tyle wymyślają w tym, że ja już się stary robię. Nie nadążam. Nie nadążam za tym. Nie jest łatwo. Powiem wam, nawet z wędzeniem nie jest teraz łatwo. Bo to jest tak. Ludzie mało jedzą mięsa. U mnie w domu to powiem wam, że mało osób je takie wędliny, żeby jadło. To w sumie jak ja wędzę, to ja jem. Żona. Jeden syn w ogóle ich nie je, bo on tylko już jest tak bardzo mały był, jak wyjechałem do UK i on tak bardziej ma te smaki, jak w UK mają te smaki. Czyli frytki i nuggetsy. Chłopak jest zadowolony. Za mały pulpit, kurna, w tych laptopach jest. No to teraz nasrają tych okien opcji. Ale ten program przynajmniej działa. W miarę. Oh. Piszcie, czy mnie w ogóle słuchać, bo nie wiem, czy mnie słuchać w ogóle. Jak to bierze i wygląda. No tak to tutaj bierzmy. Muszę się pobawić tym programem. Muszę jakieś YouTube, muszę obejrzeć jakieś YouTube z obsługi tego programu. Skurczybyk jest płatny, ale nigdzie nie ma jakichś takich fajnych instrukcji, jak z niego korzystać. Na tym OBS, jak korzystacie, to jest fajnie, bo możecie mieć jakieś studio, że sobie tu montujecie, patrzycie po kolei, możecie robić zmiany na żywo i przerzucić to dla widzów. A tutaj jak cokolwiek chcecie zedytować, to musicie to włączyć i to już widz ogląda, więc to musicie robić na sucho. Nie możecie nic zrobić w trakcie. Tak takie to jest trochę głupie i denerwujące. Chyba że może OBS się przestał gniewać. Zobaczę. Może przetestuję OBS-a następnym razem. Tylko na OBS-ie znowu można transmitować na jedną platformę naraz. I to też jest głupie.
Tu znowu można na kilka, tylko że no, każdy program ma jakieś tam plusy dodatnie, plusy ujemne. Dobra, to taki live testowy trochę. O wędzeniu niewiele, bo nawet nie macie pytań żadnych tutaj o wędzenie. No, powinien być jeszcze jedna transmisja, są tylko dwie, znaczy, że mi połączyło jedną transmisję na dwie. Nie wypaliło tak jak sobie to ogłówkowałem w mojej małej główce. Ale mam pomysł. Tylko go przetestuję, może jutro zrobię takiego live'a jeszcze testowego. A, dostałem maila, że robię transmisję. Super. Cieszę się. Tak, to się ceni. Facebook przysłał maila. Czuwa Facebook. Powiem wam, że dzisiaj sporo byłem na drugim kanale moim, znaczy drugim, na kanale fotografii. Dobra. Będę kończył. Nic, w sumie nie mam nic ciekawego do was do powiedzenia dzisiaj. Takie te święta zabiegane będą. O, odblokowałem. Więc tutaj ten. Troszkę cofnijmy. O. Może coś takiego teraz sobie to zblokuję. Dobra. O, Win, Andy, dotarłeś tu. To jest jeden z moich moderatorów. Bardzo aktywny na TikToku. Ze mną tutaj nie pogada, bo się wstydzi. Andy, garkami nie handlujesz, nie wstydź się. W sumie jakbyś handlował, to kto wie. Nie masz tego Thermomixu na sprzedaż? Testa robię. Bo mi tutaj wskakuje, pewnie jesteś na stronie, nie? Na grupie się nie wyświetliło. Próbuję go zmusić tak, bo mam tak poustawione, że jak robię live'a, to tutaj to powinien być na Facebooku, na TikToka się niestety nie da, na YouTube'a, ale powinien być od razu też na grupie lecieć. Ale pokazuje, że robi tylko powiadomienia na grupie, więc wykombinowałem, że dodam jeszcze trzeci kanał manualnie z tego, no, z grupy, żeby live szedł na grupie, ale error wyskoczył. Może jak to zrobię na innym użytkowniku niż tą resztę, to może zadziała, bo się zrobił error. Powiem Ci, że jak przed świętami, wy już macie chyba pozamykane te, już do kiedy przyjmujecie te zamówienia świąteczne, nie? A na grupie jeszcze nie widziałem tak, żeby jakieś dużo ogłoszeń było. Mały ruch jest, chyba że wy akceptujecie, zanim ja zaakceptuję. W co wątpię, bo jesteście zajęci teraz przed świętami.
Więc nie jestem pewny. Masz. Ciekawe, czy ja cię tak mogę tu wrzucić do czata. Pach, jest Andy. Zobacz. Widzisz się? Hello, everybody. Pomarańcze. Takie rzeczy mogę robić. No, kto by się spodziewał. Wyświetlać mogę. Pach. Do kosza. No ale fajne. Mogę takie rzeczy robić. Super. Mogę wrzucić czyjegoś tego komentarza. To był z Facebooka. Jest na tym. Na YouTube nikt nie pisał. Andy, ostatnio było pytanie na ten. O wędzarnię, nie? Takie duże. Ty masz taką dużą wędzarnię. Na dwie grzałki masz. Ale tam ci chyba elektryk robił specjalne połączenie, bo ja mam z doświadczenia, że wywala korki. Strasznie. Mógłbym wam pokazać, jak to wygląda z mojej perspektywy. Zobaczmy. Nie, nie uda się tak zmienić kamerki. Musiałbym zmienić tutaj. Unlock bym musiał zrobić. O, z mojej perspektywy to wygląda tak. Da radę? Nie, nie dało rady. Musiałbym to zedytować. Na przykład zrobić tak. O, z mojej perspektywy to wygląda tak. Pobawmy się trochę. MacBook, ok, wracamy. Nie ma co tutaj za bardzo świrować. No szkoda, że tutaj nie mogę zrobić tak, że mogę coś tam działać i na przykład wrzucić dla widzów. OBS pod tym kątem lepszy. Muszę się zastanowić, czy gra jest warta świeczki, na przykład dawać od razu live'a na dwie strony, na dwa kanały. YouTube i Facebook. Na Facebooku mało to jest. Na TikToku. Tam to jest więcej, tylko na TikToku to z telefonu. To ja nie lubię, albo na Windowsie, a Windowsa nie posiadam. Dobra. Cześć Wam, do zobaczenia. Zajmujcie się dalej swoimi sprawami. Ja sobie idę dolać herbatki. Widzimy się za tydzień albo jutro na testowym live'ie, bo pokombinuję trochę jeszcze.
Może ktoś chętny pogadać z prezesem. Tak samemu gadać to trochę nudno. Tylko nie bądźcie takie kozaki jak ostatnio, że się połączyli, a potem mówili, żebym skasował, bo się żony z nich śmieją. No. Wszyscy są mądrzy, umieją wypomnieć. A, ty tło masz brzydkie, a dźwięk mógłby być lepszy. Ale mają za cienkie kokony, żeby wystąpić tak przed kamerą. I się poddać krytyce ludu. Tak to wygląda. Cześć, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego najlepszego Wam życzę w ten weekend. Może nie będę na tym kanale, ale ci, co mnie znają z innych, to na fotograficznym będę. Na pewno. Live będzie z Łukaszem na fotograficznym. Trzymajcie się. W loży szyderców. Cześć Wam.